Witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek troszeczkę z innego cyklu, będzie on o roślinie domowej. Jest to fikus, drzewko bonsai, które rośnie na moim parapecie i ja je pielęgnuję, przycinam, y, przewiązuję tutaj drucikami. Zaprezentuję Wam również, jak to robię. Nie wszystkie gałązki z tego fikusa nadają się już do drutowania, ponieważ na przykład ta już jest twarda i boję się, że jak zacznę ją drutować, to przy okazji ją złamię. Natomiast ta jest bardzo miękka i taką gałązkę można już oczywiście drutować. To, jak drutować takiego fikusa, jest uzależnione od tego, jaki końcowy efekt rośliny chcecie osiągnąć. Należy mieć wyobraźnię, najlepiej postawić sobie taką roślinę w miejscu, gdzie będzie ona stała, obserwować ją przez kilka dni, złapać wenę, jak chcemy, aby ona wyglądała i potem krok po kroku ciąć ją i drutować. Nie bójcie się przecinać swoich fikusów, ja swojego cięłam bardzo dużo, za każdym razem było mi żal, ale popatrzcie się, jak teraz bardzo ładnie wygląda, rozkrzewia się i znowu się on nadaje do przycięcia. Takiego fikusa można rozmnażać we własnym zakresie. Wystarczy znaleźć gałązkę, która jest w połowie zdrewniała, nie jest ona jeszcze bardzo twarda, ale nie jest taka mięciutka. Po odcięciu takiej gałązki wsadzamy gałązkę do wody na jakiś czas, tak aby puściła korzenie. Ja już mam taką gałązkę, która jest, ta akurat jest troszeczkę za długo w wodzie, ponieważ zbierałam się długo, aby nagrywać filmik i system korzeniowy się troszeczkę za bardzo rozwinął w tej sadzonce. Natomiast była to sadzonka taka jak zaprezentowana wcześniej na filmiku. Wsadziłam ją do wody i ona, no ta akurat już w tym momencie jest około dwóch miesięcy w wodzie, ale pierwsze korzonki, takie, które nadawały się do wsadzenia do ziemi, pojawiły się już około miesiącu. I popatrzcie, jak taka sadzonka ładnie wygląda. System korzeniowy jest rozwinięty, przez to, że moja była tak długo w wodzie, już niektóre korzenie są za bardzo powysychane. Wystarczy je teraz po prostu tutaj poodrywać. I sadzonkę, która właśnie ma takie tak rozwinięte korzenie, wsadzamy do ziemi. Jeżeli chcecie uzyskać drzewko, które nie będzie cięte na drzewko bonsai, możecie po prostu taką sadzonkę wstawić do zwykłej doniczki i uzyskacie piękne drzewko, które będzie rosło w naszym mieszkaniu. Jeżeli natomiast chcecie wyhodować swojego własnego fikusa bonsai i będziecie go przycinać, taką sadzonkę wsadzamy do małej doniczki, najlepiej doniczki, która już jest dedykowana do drzewek bonsai. Ja swoją już zakupiłam w sklepie, przygotowałam sobie również ziemię, zaraz Wam pokażę. Jeżeli chodzi o ziemię, możecie zakupić ziemię, która jest dedykowana do drzewek bonsai.
Lub możecie użyć innej ziemi, która jest drobna. Ja na przykład w swoim przypadku będę używała ziemi do trawników. Ma ona bardzo drobną konsystencję, dlatego nadaje się również do drzewek bonsai. Wzbogacę ją oczywiście nawozem. Taka doniczka ma bardzo dużą dziurę, zobaczcie, palec może przez nią przejść. Możecie na spód wysypać keramzyt, ale w tym momencie zabieracie dużo przestrzeni takiej roślinie. Co ja zrobię? Ja tą dziurkę po prostu zakryję kawałeczkiem papierowego ręcznika, o, w tym momencie, w taki sposób, przez co jak teraz będę wsypywała ziemię do środka, nie będzie się ona wysypywała. I zaczynam sadzenie. Tak jak powiedziałam, mam ziemię, to jest ziemia do trawników. Tutaj widzicie nawóz, to jest nawóz jesienny, który został wysypany. Wysy- troszeczkę go wymieszam z ziemią i wysypę pierwszą warstwę do doniczki. Po wysypywaniu, po wysypaniu takiej pierwszej warstwy umieszczę swoją sadzonkę w tej donicy, dokładnie rozkładając korzenie. I teraz słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby jej nie wsadzić, nie wsadzić tak byle jak, jak nieraz się nam zdarza wsadzać kwiatki do doniczek, ponieważ one sobie poradzą. W tym przypadku powinniśmy być bardzo ostrożni i te korzenie dobrze rozłożyć, ponieważ ta roślinka ma bardzo mało miejsca w tej donicy i ważne, aby system korzeniowy był dobrze rozłożony i miał dostęp do ziemi na jak największej powierzchni się to da. System korzeniowy został rozłożony i w tym momencie zaczynam przysypywanie znowu moich korzonków ziemią. Taka sadzonka będzie rosła w tej donicy, system korzeniowy będzie się rozwijał. Po jakimś czasie po prostu wyciągnę ją z ziemi, jak już te korzenie będą bardzo duże. Będziemy widzieli, że sadzonka się przyjęła po tym, że puszcza nowe pędy. I za jakiś czas, podejrzewam, że to będzie pół roku, może nawet więcej, wyciągnę taką sadzonkę z ziemi, oczyszczę korzenie i troszeczkę ją jakby wypuszczę wyżej, tak żeby system korzeniowy był nad ziemią. I tak cyklicznie będę tworzyła swoje własne drzewko bonsai. Jak tak opowiadam, to już pewnie zauważyliście, że ten proces jest bardzo długi. Wyhodowanie takiego drzewka bonsai nie jest prostą sprawą, ani nie trwa szybko, jest to proces czasochłonny. Dlatego jeżeli Wam zależy na tym, aby mieć szybko piękne drzewko bonsai, najlepiej po prostu iść do sklepu i takie drzewko kupić. Jeżeli są promocje w jakichś marketach, to takie drzewko możecie już zakupić za mniej niż pięćdziesiąt złotych, nawet bym powiedziała mniej niż trzydzieści, w zależności od tego, jakie duże jest to drzewko. Natomiast no, wyhodowanie takiego drzewka bonsai od samego początku jest naprawdę czasochłonne. Natomiast ja robię to, ponieważ sprawia mi przyjemność, jeżeli patrzę na rośliny i wiem, że je tak naprawdę wychowałam od małego. To jest tak troszeczkę jak z wychowywaniem dzieci, po prostu mam z tego frajdę.
Drzewko bonsai jest już wsadzone. Wyczyszczę troszeczkę tą donicę, żeby ładniej tutaj wyglądała. Popatrzcie się, jak pięknie się prezentuje. Rozpoczął się proces formowania, kształtowania drzewka. Na pewno Was będę informowała na kanale, jak to wygląda i co robię w kolejnych krokach. Tak jak już mówiłam, ten proces będzie trwał długo, także nie spodziewajcie się szybko kolejnego filmiku o drzewku bonsai. Jak będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach na YouTubie lub zapraszam Was na Instagram, będę Was o tym informować. Ja jeszcze bym chciała to drzewko troszeczkę przyciąć, ponieważ w momencie, kiedy ono było w wodzie, zaczęło puszczać mi tutaj pędy, troszeczkę za wysoko mi wyrosło. Ja je w tym momencie przytnę po to, aby dać mu więcej siły. Tak naprawdę nie ma to znaczenia, gdzie je przycięłam, bo mi zależy na tym, aby ta dolna część łodygi zrobiła się gruba. Tak naprawdę ten boczny odrost też niedługo odetnę. Na razie poczekam, zobaczę, w którym kierunku on będzie szedł, ale mi zależy na tym, żeby pień tego drzewka zrobił się jak najgrubszy, po to, aby potem właśnie był on podstawą do mojego drzewka bonsai. Tak przygotowane drzewko jeszcze delikatnie podleję, stawiam na parapecie, muszę się uzbroić w cierpliwość i to będzie kwestia czasu, kiedy wyhoduję takie piękne drzewko bonsai, jego matkę, z którego została pobrana sadzonka. Sadzonka, którą posadziłam do ziemi, ma się bardzo dobrze. W tym momencie ma około dwa tygodnie, ukorzeniła się, liście są zielone, wszystko z, nim, z nią jest w porządku, więc czekam, aż się rozrośnie i urośnie z niej piękne drzewko. Biorę się natomiast za drutowanie. Miałam nagrać osobny odcinek, ale myślę, że zmieszczę wszystko w jednym, dlatego zapraszam Was tutaj na prezentację, jak ja to robię. Możecie zauważyć na tym drzewku, że już rozpoczęłam drutowanie jakiś czas temu, myślę, że już pół roku albo i więcej minęło. Wtedy użyłam takiego druta, którego się używa do zawiązywania roślin, nie miałam innego w domu. I teraz taki drut jest troszeczkę za duży, właściwie za gruby, ciężko się formuje roślinę tym drutem, dlatego nie polecam Wam używać takiego druta. Znalazłam teraz taki drucik, on jest w osłonce. Bardzo ważne, by drucik był w osłonce, aby nie wrastał się w roślinę. Niestety nie powiem Wam fachowo, jak on się nazywa. Jeżeli ktoś wie, proszę o informację w komentarzu, na pewno innym pomoże. I ten drucik jest bardzo giętki, ładnie się tutaj formułuje, więc doskonale on się nadaje do formułowania drzewka. Jak już powiedziałam, niektóre z tych gałązek w tym drzewku mogą być zbyt twarde do formowania. Nagięcie ich może spowodować uszkodzeniem rośliny, ale zobaczymy, jak to będzie.
Drzewko powstało troszeczkę, mniej więcej tutaj złapałam koncepcję, jak uformowana roślina powinna wyglądać. Chciałabym, aby te dwie gałęzie były wygięte, obetnę je na końcach, a potem będę to drzewko formowała do góry, czyli będę czekała, aż wyrosną kolejne gałązki i wtedy będę je do góry formowała. Tutaj pod spodem są jeszcze gałązki, nie wiem, czy nie skończy się na tym, że je obetnę, ale to zobaczymy, jak już zadrutuję drzewko. Pokażę Wam na przykładowej gałązce, jak ja drutuję gałązki i jak to wygląda. Mam nadzieję, że ta prezentacja będzie dla Was jasna. Zaczynamy takie, takie drutowanie od dobrania odpowiedniej ilości drucika i teraz wszystko zależy od tego, czy dopiero zaczynacie drutować gałązkę, czy będzie ona jeszcze rosła i będziecie ją chcieli dalej dodrutowywać. Na przykład ta gałązka już jest w wystarczającej długości, nie będę chciała, żeby ona była dłuższa, dlatego też drucik długości tej gałązki wystarczy. W przypadku tych gałązek, które są na przykład krótsze i będę chciała, żeby one były jeszcze dłuższe i będę je formować, warto jest dociąć dłuższy drucik po to, aby wystawał on poza gałązkę. W miarę przyrostu będziemy, będę formowała gałązkę razem z drucikiem. Dobieram sobie drucik odpowiedniej długości i teraz tak, mniej więcej to będzie wyglądało w ten sposób i chodzi o to, aby drucik również gdzieś, gdzieś, gdzieś można było zaczepić, czyli tak jak na przykład jest w tym przypadku na końcu tej gałązki, która idzie do pionu. Niestety nie znalazłam żadnego specjalistycznego sprzętu do obcinania drucika, więc użyję do tego starych nożyczek, które i tak już za bardzo nie tną papieru, więc do tego się doskonale nadają. Drucik został przecięty i teraz rozpocznę od tego, że zaczepię jego koniec tutaj na tej gałązce, uważając, aby nie poranić końcem rośliny. Dobra. Drucik już jest zawinięty, trzyma się sam doskonale. I teraz go troszeczkę muszę tutaj podgiąć, aby był pod gałązką. I co robię? Oplatam po prostu w koło tej gałązki drucik.
Tak w miarę gęsto, ale też nie jeden przy drugim. Owinęłam cały, jak będzie, jak będzie za dużo, to najwyżej obetnę drucik razem z gałązką. Widzicie, że gałązka jest owinięta. Widać, że niechcący poraniłam tutaj, właściwie listek mi się naderwał, drzewko zaczęło płakać. I widzicie też, że nie zauważyłam, nie dojechałam drucikiem do samego końca. No nic, trudno, nie szkodzi. Podniosę go troszeczkę wyżej, po prostu w tym miejscu. Jest sytuacja troszeczkę utrudniona w związku z tym, że tu już jeden drucik jest, ale będę musiała go przełożyć wyżej. O, super, udało się. I teraz drucik jest, nawet mogę o tak go tutaj zawinąć. Też nie może ten drucik za bardzo do tej rośliny tutaj jakby dolegać. Chodzi o to, że jak roślina będzie rosła, to żeby się za bardzo nie wrosła w ten drucik, żeby nie, no żeby drut po prostu się nie wrósł w gałązkę. Jeżeli taka sytuacja już się zacznie dziać, a będziemy chcieli, żeby ten drut nadal trzymał na gałązce, to wtedy trzeba będzie drucik odwinąć i zawinąć go jeszcze raz luźniej. Więc tutaj już jest zawinięty na całej gałązce drucik i teraz jest bardzo prosta, słuchajcie, sytuacja. Wystarczy drucik razem z gałązką po prostu naginać. Ja no niestety muszę uważać, bo tak jak Wam już, już parę razy mówiłam, to drzewko jest bardzo już troszeczkę zdrewniałe, więc się może formować. I w tym momencie, tak jak nam się podoba, po prostu możemy to drzewko zaginać. Ja na tej gałązce akurat zawijam tak jak mogę, uważając na, na tą gałązkę, żeby jej nie połamać. I teraz w tą stronę. Dzięki temu, że drucik jest zawinięty na gałązce, to mogę tak naprawdę każdy kształt, który tutaj sobie wymyśliłam i który mi się wymarzył, na danym, na danej gałązce formować. Jest już zrobione, przesunę troszeczkę i tutaj znowu w drugą stronę. Ja akurat sobie tutaj wyformowałam takie zawijasy, takie zakręty na tej gałązce, bo tak to akurat widzę, ale tak naprawdę to, jak zrobicie tą gałązkę, zależy tylko i wyłącznie od Waszej wyobraźni. Więc no, pozaginałam na tyle, na ile mi pomogła zdrewniała gałązka. Na szczęście się nic z nią nie stało. Zostawiam w takiej postaci, jaka jest. Jeżeli jutro zobaczę, że wszystko jest w porządku, ale jeszcze będę chciała coś dogiąć, no to oczywiście będę mogła to zrobić.
Może jeszcze w tą stronę. Dobra. Jedna gałązka już jest tutaj wygięta. I tak naprawdę teraz jeszcze Wam pokażę przykład na tej mniejszej gałązce, która jest tutaj. W tym miejscu też zostawiłam, popatrzcie, drucik, który jeszcze wystaje do góry. Może go schowam, żeby mi się tutaj nie poraniła, jak będę podlewała roślinę. Zobaczę, jak to dalej wyjdzie. Tu jest taka część, która idzie do dołu. Obetnę ją, ona mi jest już w tym momencie tutaj w ogóle niepotrzebna. Oczywiście drzewko płacze, ale za chwileczkę się wszystko zabliźni i będzie w porządku. Słuchajcie, teraz mam taką sytuację, że są dwie gałązki i obydwie będę je drutować, e, dlatego zrobię sobie podwójny drucik, oczywiście dłuższy. Mam dwa druciki i w tym momencie obydwa druciki zawijam na tej gałęzi. Jeden pójdzie w prawo, drugi pójdzie w lewo i obydwa będę drutowała. Zawijam obydwa, żeby mi było łatwiej, ponieważ będę miała taki sam problem jak w poprzednim y, przypadku, że miałam jeszcze jeden drucik i drugi mi było ciężko zawinąć. W momencie, kiedy zawijam dwa, jest to o wiele prostsze. E, zawinęłam obydwa druciki. O, jeden się już trzyma. I teraz go owijam w koło gałązki. Ta gałązka jest już cieniutka, dlatego ona się będzie łatwo poddawać naszemu formowaniu. Tutaj puszcza na dwie, jest jeszcze zielona, więc obrywam tą końcówkę, nie chcę, żeby mi się tak gałązka rozkrzewiała. Dobra, super. Jedna jest już zawinięta. I teraz drugi stabilnie. Drucik się musi trzymać. I również owijam w koło mojej gałązki. Tu nawet możemy sobie troszeczkę gałązką pomóc. Dobra. I jest zawinięta. Zawinięty drucik jest na dwie gałązki. I tak jak w poprzednim przypadku. E, tylko teraz się muszę zastanowić, jak chcę, żeby on szedł. Może wygnę go w tą stronę. I teraz od razu w tą. O! I już pierwszy jakby zaczęłam. Yy, troszeczkę jeszcze do góry odegnę. O, super. I teraz w miarę przyrostu będę ten drucik, który tutaj został i który jeszcze nie ma gałązki, yy, będę nawijała i będę formowała gałązkę. Zawijam końcówkę, żeby się nie zajmowało zbyt dużo miejsca, też żeby się nie poranić albo nie zaczepić w trakcie podlewania. I teraz tego drugiego. Tego drugiego odchylę troszeczkę do tyłu. O. I na razie go tylko zostawiam w takiej pozycji. Gałązka jest bardzo jeszcze krótka, więc dopiero zaczynam formowanie. I tak naprawdę muszę przyjrzeć się swojemu drzewkowi, gdzie jeszcze chcę jakby wyformować swoje gałązki, które z nich poodcinam i w ten sposób będę formowała swoje drzewko na duże drzewko bonsai. Tak wygląda efekt końcowy. Przyznacie sami, że drzewko nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale to jest tylko kwestia czasu. W momencie, kiedy te wszystkie gałązki już nabiorą kształtu, drucik będę mogła zdjąć z drzewka i wtedy będzie ono wyglądało o wiele bardziej atrakcyjnie. Na razie wygląda ono bardziej jak nowoczesna rzeźba niż roślina, ale niestety jest to zabieg konieczny, jeżeli ch-, jeżeli chcemy uformować drzewko, które będzie miało ciekawy kształt. W niektórych miejscach poodcinałam liście lub też końcówki gałązek, tam gdzie one mi nie były potrzebne lub przeszkadzały w drutowaniu. Część gałązek ma już nowe przyrosty, zostawiłam je. Będą one podstawą mojego drzewka w kolejnych krokach. I tak właśnie wygląda w tym momencie roślina. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny, że czegoś się nauczyliście, że wiecie, jak teraz drutować swoje drzewka i będziecie formować swoje własne rośliny. Życzę Wam powodzenia, trzymam za Was kciuki, dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Zapraszam Was na kolejne swoje odcinki. Oczywiście będę Wam dawała update z tego, jak wygląda moje drzewko. Zapraszam również na swoje inne filmiki. Do następnego odcinka. Pa!